Janusz i Grażynka w R M F F M.
Jestem, Janusz, jestem. Zobacz, co się zmieniło u twojej Grażusi.
Jezu, Jezu.
No, pomogę ci. Włos se zrobiłam, u fryzjera byłam. No.
Co ty za fryzurę zrobiła?
Za sto pięćdziesiąt złotych, ładna, nie?
Matko Boska, co ty masz na głowie, Grażyna?
Janusz, ty, ty, ale ty się nie śmiej, bo ja miałam na głowie sprawę całej Polski, Janusz, i mi się tu takie gniazdo odcisnęło.
No wiesz.
I...
Ale o włosy mi chodzi, co ty se z włosami zrobiłaś?
No pasemka pani mi zrobiła, stylistka.
Aha.
Ty, Janusz, my teraz mamy modę na pasemka, bo ty mi oto pasemkami na głowie mej. Ja otwieram oczy niedowiarkom i czczę pasmo sukcesów naszej partii.
Ta? A jakie, a jakież to sukcesy?
Tak.
<laughs>
No Jacuś Kurski na przykład.
No.
Eurowizję juniorów wygrał ostatnio.
No, przemilczę to minięciem.
Albo na przykład weź ten.
Pozwól. Co?
Cztery bramki lewego. W czternaście minut pyknął, bo się śpieszył do Anki. No nie miał czasu, pyknął już.
A co ma... A co ma, a co ma PiS do czterech bramek Lewandowskiego? No? Co, co ma?
No ma Janusz i to dużo.
Tak.
Cztery bramki kojarzysz?
No, kojarzę.
Cztery.
No.
Cztery. Yy, cztery, Janusz.
No, no cztery były, no cztery, no.
No, cztery lata naszych triumfalnych rządów pod przewodnictwem pana prezesa.
No co? O Boże.
My jesteśmy dla Roberta inspiracją.
Mhm, mhm.
No co? No tak. Te gole się po prostu prezesowi należały, Janusz. Cztery. Cztery, bo się śpieszył.
Mhm.
Ale naszym największym sukcesem jest Tusk.
Tak? No kurwa, nie mów, że się do PiSu Tusk zapisał. No gra...
A kto Donaldu fuchę załatwił? No przecież dzięki komu on tam został u ludowców? Gdyby nie my. Tusku nie byłby tym, kim jest. On nie byłby tym, kim jest.
Aha, to znaczy, że Tusk się podpiął pod wasz sukces. No, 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 no.
Mm.
Wszystko dzięki prezesowi. Patrzcie państwo, dobrobyt, bezrobocia brak, gole Lewandowskiego, zwycięstwo Eurowizji, sześcioraczki.
Janusz, w sześcioraczki to ty pana prezesa nie mieszaj.
No.
Janusz, on ma kota. To wystarczy.
Mhm.
Janusz, ty nie rozumiesz podstawowej zasady ludzi pozytywnych.
No.
Wszystko może być sukcesem. Cokolwiek się wydarzy, to może być sukcesem.
Poważnie?
Tak. W zależności, jak się o tym mówi. A my jesteśmy pozytywni, Janusz. Dla nas wszystko jest sukcesem.